Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.
Zaczynamy dzisiejszą rozmowę z gościem. Będziemy rozmawiali o dwóch rzeczach. Po pierwsze o jubileuszu, bo to jest ważna sprawa, żeby pokazywać, że nasze regionalne firmy rozwijają się, planują ekspansję i świętują okrągłe jubileusze. A po drugie będziemy rozmawiali o turystyce, bo sezon wakacyjny zbliża się wielkimi krokami i pewne tendencje w turystyce, no niektórzy na pewno już mogą dostrzegać. Naszym gościem jest pani Marta Porzycka, marketing manager w firmie IdoBooking. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Najpierw jubileusze, czy najpierw tendencje turystyczne?
Jubileusz, musimy się pochwalić, tak.
Świętowanie. dziesięć, dziesięć lat to jest już taki moment, kiedy można sobie pozwolić na świętowanie, ale można też sobie pozwolić na, na podsumowania.
<laughs>
Jak rozwija się IdoBooking i czy ten progresywny rozwój turystyki w Polsce idzie w parze z tym, co wy proponujecie?
Na początek chciałabym podkreślić, że jesteśmy z tego niezwykle dumni, że w tak trudnych i dynamicznych czasach, jeżeli chodzi o turystykę, udało nam się osiągnąć te dziesięć lat. Naprawdę jest to dużym sukcesem, że w okresie pandemicznym, kiedy wiele firm związanych z turystyką, hoteli, małych pensjonatów, początkujących biznesów, startupów związanych z turystyką nie przetrwało tej niepewności, tego przedłużającego się okresu, nam udało się przetrwać. Wiadomo, było w pewnym sensie pomoc naszego rządu dla, dla jakby właścicieli obiektów, no ale dla firm powiązanych z turystyką już nie do końca. Dlatego y, niezwykle cieszymy się, że przetrwaliśmy wraz z naszymi klientami, właściwie z sporą większością, ten czas i chwalimy się naszym dziesięcioleciem.
Bo to jest trochę tak, że rzeczywiście do dwa tysiące dziewiętnastego roku ten rozwój to był, to była ta krzywa rosnąca do góry, potem przyszła pandemia, potem wojna, potem inflacja i potem inne gospodarcze turbulencje. I od tego momentu chyba jest tak, że turystyka i sektory okołoturystyczne próbują wrócić do pewnej równowagi z lepszym albo z gorszym skutkiem.
Jak najbardziej. Powracając w ogóle do historii tego, co zauważyliśmy, cofnijmy się do roku dwa tysiące trzynastego, kiedy powstał nasz produkt IdoBooking. Wtedy na rynku głównie królowały małe pensjonaty, wille, domki letniskowe, szczególnie tutaj w naszym, naszym rejonie. I jakby rezerwacja w tych obiektach na ten czas przebiegała dość topornie. Większość z nich nie miało rozbudowanej strony internetowej, nie wspominając już o rezerwacji online. Był problem z płatnościami kartą, konieczność było zadzwonienia, dowiedzenia się, jakaś, jaka jest cena. Cenniki były skomplikowane, decyzje trzeba było podejmować błyskawicznie, bo za chwilę mogła się cena zmienić. Trzeba było płacić za resztę gotówką.
I pomimo tego, że dziesięć lat temu już tak naprawdę młode pokolenia wchodziły na rynek, dla których dokonywanie zakupów online nie było niczym nowym, branża turystyczna jednak mocno trzymała się tych swoich skostniałych zasad. Natomiast jakby na ten powiew świeżości nie trzeba było długo czekać, bo na rynku pojawiły się nowe możliwości rezerwacji i to był głównie wynajem krótkoterminowy, apartamenty. Czyli jakby właściciele tych biznesów, um, oni, to nie był ich jedyny biznes, w związku z czym od razu postawili na nowoczesne rozwiązania, takie jak system IdoBooking, który zapewniał im w pewnym sensie e, automatyzację czy połączenie wszystkich kanałów e, ich sprzedaży. Rynek wynajmu krótkoterminowego przyjął się bardzo dobrze. Przestrzenie, doskonała lokalizacja, a cena podobna do hoteli. Głównie startowały w dużych miastach, a po przyjęciu się tam przeszły bardzo mocno na tutaj szczególnie nadmorskie czy też jakby górskie, górskie kurorty. I tu możemy powiedzieć, że rok dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty, tuż przed pandemią, to był prawdziwy wzrost jakby liczby tych obiektów, te biznesy się znacznie rozwijały, wszystko szło ku dobremu, a tu nagle trach i, i jakby przyszła pandemia. Natomiast to, co możemy na pewno zaobserwować jakby w czasie tej pandemii, co jest niezwykle ciekawe, że hotele poradziły sobie z nią gorzej. Jednak hotel nie żyje jedynie z noclegów. To są również imprezy okolicznościowe. Oni zatrudniają dużo więcej pracowników, czyli jakby te koszty są większe. Nie opierają się tylko jakby na jakichś zleceniach, tylko jakby i osoby sprzątające i pracujące są na miejscu. I tu było duże załamanie. Szczególnie, tak jak wspomniałam, wesela, urodziny, jubileusze. Z tego hotel także żyje, a to wszystko było zablokowane. W przypadku apartamentów te biznesy niczym małe łódki były dużo bardziej zwinne. Taki apartament w trudnym okresie można przerzucić na wynajem średnioterminowy na dwa trzy miesiące, na przykład dla jakichś pracowników, lub w ogóle na czas pandemii wynająć na, na, na przykład dwa lata. I następnie wtedy, kiedy mamy już jakby spokój, e, można powrócić do tego, co było. Natomiast już badania, nasze analizy roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i tego pokazują, że turystyka się odradza. Jesteśmy dobrej myśli.
Patrząc na dziesięć lat IdoBooking i na to, jak udało wam się skanalizować pewną uwagę, uwagę sektora turystycznego właśnie na tym już bardziej nowoczesnym podejściu do rezerwacji, Do kogo trudniej było zapukać i kogo trudniej było przekonać do tego systemu? Klientów, czyli uczestników, czyli wypoczywających, czy jednak firmy, które no często musiały zmienić swój tryb myślenia, żeby nie pozostać w tyle nad tymi, którzy dopiero się otwierali i dołączali do biznesu?
Stanowczo trudniej było firmy. My jako turyści, jako klienci, szczególnie powiedzmy te młodsze pokolenia, które już na ten moment możemy niestety powiedzieć, że się nie rozstają z komórką, dla nich jakby pewne rzeczy są oczywistością. Łatwe wyszukiwanie terminów, filtrowanie oferty, chęć jakby zmiany. Obserwujemy to cokolwiek, że te młode pokolenia już jakby nie chcą dzwonić, rozmawiać, napisać szybko. No, cała popularność też komunikatorów na to wskazuje. A natomiast w przypadku obiektów noclegowych oni byli mocno przyzwyczajeni jeszcze do tego takiego trybu, że się witamy z gościem, że dzwonimy, że rozmawiamy, a było niewyobrażalne to, co się dzieje teraz, czyli na przykład e, brak recepcji, zameldowania tylko wyłącznie na kod, praktycznie zero kontaktu z właścicielem obiektów i ludziom to odpowiada. Na ten moment, jeżeli cofniemy się kiedyś, dużo trudniej było przekonać osoby, że automatyzacji e, można zaufać, że nie, że zyskamy więcej czasu nawet dla gości, nawet dla siebie, nawet dla poszukania innych jakby możliwości rozwoju tego biznesu, jeżeli poświęcimy, oddamy część pracy w ręce systemu.
Jeżeli chodzi o samo IdoBooking i, i to, jak funkcjonujecie tutaj w, jako firma szczecińska, to to jest tak, że ten produkt jest przez dziesięć lat taki sam, czy może jednak to jest tak, że tak jak dynamiczny jest rynek, tak dynamiczna też musi być usługa oferowana jednak sektorowi, który jest narażony na tyle, tyle zmiennych czynników gospodarczych.
Absolutnie zmienna. My wręcz musimy być o krok przed tym, co dopiero będą oczekiwali klienci, gdyż jakby nie jesteśmy też jedynym produktem. My musimy nadążać jakby jeszcze szybciej niż właściciele obiektów za tym, co będzie się działo, jak będzie zmieniał się rynek. Dlatego dla nas jest bardzo kluczowe jakby e, współpraca też z dużymi portalami turystycznymi. Gdyż jakby oni też posiadają bardzo dużo danych dotyczących tego, jak goście dokonują rezerwacji, właściwie nie tylko na naszym rynku, ale patrząc na to globalnie. Gdyż jakby pewne trendy będą przychodziły do nas także innych zakątków kraju, więc my musimy być na to przygotowani.
Warto tutaj wspomnieć o tym, że jakby ten rynek się zmienia, pojawia się na przykład bon turystyczny i od razu my musimy wprowadzić możliwość rezerwowania z wykorzystaniem tego bonu, no bo jeżeli tego nie będzie, to goście nie będą chcieli jakby dokonywać rezerwacji e, przez nasz system. Więc jak najbardziej dynamicznie i od dziesięciu lat, tak jak turystyka, nasz system właściwie zmienił się nie do poznania. Kwestie tego, jak ma być przygotowana strona internetowa, na co zwracamy uwagę jako, jako turyści rezerwując. To, co na pewno y, też jest bardzo ważne, czyli na przykład filtrowanie oferty. Czasy pandemiczne pokazały, że jak chcemy teraz jakby jeździć, to zabieramy ze sobą swoje zwierzęta. Więc w tym momencie trend jakby podróży ze zwierzętami jest e, bardzo ważny, więc my musimy jakby dać możliwość pokazania tego na stronie internetowej czy w silniku rezerwacyjnym, przez który dokonywane są zamówienia, możliwość przefiltrowania czy pokazania, że taka możliwość jest.
Jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, to on oczywiście dopiero według niektórych już wystartował po majówce, według niektórych jeszcze się rozpędza. Z Państwa punktu widzenia, czy są już jakieś tendencje, które można z tych pierwszych zwiastunów wyczytać? Czy to jest jeszcze trochę za wcześnie?
Pewne tendencje możemy już wy-, wyczytać, natomiast zawsze y, śmieję się, że z rezerwacjami trochę jest jak y, z kupowaniem mebli ogrodowych, czyli myślimy dopiero o tym, jak pojawi się słońce na zewnątrz, o wakacjach. Więc dopóki było zimno, y, jakby też nie chciało nam się myśleć jako turystom o, o wakacjach. Wydawało się, że to jest tak niezwykle odległy czas. Jakby już po pandemii na pewno możemy powiedzieć, że rezerwacje są dokonywane bardziej, bardziej spontanicznie. Oczywiście to nie jest tak, jak było w roku dwa tysiące dwudziestym czy dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy same przepisy jakby e, powodowały to, że musieliśmy czekać, czy obiekty będą otwarte, czy nie. Natomiast jakby taki trend rezerwowania z półrocznym wyprzedzeniem to już nie to. Teraz jakby rezerwujemy na trochę przed, oczywiście nie na kilka dni przed, bo nie będzie już wtedy miejsca. Natomiast jakby z naszych pierwszych obserwacji, jakby naszych klientów, widzimy, że y, jakby ta zajętość na wakacje, mówimy tu głównie o lipcu, bo do sierpnia jeszcze trochę czasu, więc te rezerwacje pojawią się y, trochę później, tym bardziej, że z poprzednich lat od razu możemy powiedzieć, że to jednak lipiec jest tym miesiącem y, bardziej popularnym niż, y, niż sierpień. Zobaczymy, czy będzie się to zmieniało w związku ze zmianami klimatycznymi, że robi się coraz cieplej w tych późniejszych miesiącach. Natomiast jakby teraz możemy powiedzieć, że część naszych klientów ma obiekty zajęte około czterdzieści do pięćdziesięciu procent, ale są też obiekty na przykład nad morzem, które już mają siedemdziesiąt procent zajętości.
Jeżeli chodzi o obserwacje, to zauważacie Państwo, że turystyka krajowa wciąż cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem? Czy to jest tak, że im bardziej ta turystyka jest uwolniona i im dalej są wizje pandemiczne, wojenne i inflacyjne, tym jednak mniej osób decyduje się na wypoczynek krajowy, a więcej rusza za granicę?
Wydaje mi się, że nie do końca. Wciąż lubimy jakby jechać nad polskie morze i w polskie góry. Natomiast już jakby powoli mam wrażenie, że wraca ten trend, że do nas przyjeżdżają goście. No, warto tutaj zwrócić uwagę szczególnie na miasto Świnoujście. Część naszych klientów ma naprawdę czterdzieści do pięćdziesięciu procent gości z Niemiec i innych krajów. To jest naprawdę doskonały jakby wynik i, i jakby goście z naszej zachodniej granicy przyjeżdżają tutaj do nas bardzo chętnie. No i jakby my też jesteśmy zadowoleni, jakby decydując, znaczy to rozwija jakby mocno jakby tutaj ten nasz region i tak dalej. Więc jakby wydaje mi się, że w kwestii wycieczek zagranicznych, szczególnie przy wzrostach cen jakby już za samoloty i tak dalej, cały czas słyszymy, że te wycieczki wciąż jednak dość są drogie. Decydujemy się na, na jakby krajowe, ale myślę, że to też jest związane z nami jako turystami, że jednak lubimy, jesteśmy przyzwyczajeni też do tego, żeby, żeby pojechać tu do nas po Polsce.
No, lubimy, lubimy wycieczki krajowe, ale też lubimy sobie na wycieczki krajowe ponarzekać, a więc też już zadając ostatnie pytanie w tym temacie ogólnoturystycznym, z Państwa obserwacji jako IdoBooking zwracamy wciąż większą uwagę na cenę i czy ta wycieczka będzie wycieczką, że tak powiem, spinającą się w naszym budżecie, czy to jest tak, że jednak jak już jedziemy na urlop, to cena może być trochę większa, ale chcemy za to mieć taki luksus, który da nam ten tydzień dobrych wakacji.
I tutaj jest e, pewna ciekawa rzecz, e, o której rozmawialiśmy jakiś czas temu z jednym z naszych klientów, e, że e, turyści szukają środka. Czyli jakby ceny poszły w górę, natomiast po pandemii my jako ludzie wiemy już, jak ważny dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego jest odpoczynek, dlatego jakby wyjazd jest wśród naszych potrzeb obecny bardzo wysoko, ale na przykład chcemy przeoszczędzić na wizytach w restauracjach.
Czyli decydujemy się na przykład na wyjazd, ale wybieramy apartament z aneksem kuchennym i ograniczamy na przykład e, wyjścia do restauracji e, powiedzmy o połowę, a wolimy sobie ugotować coś na miejscu, czy na przykład zrezygnować z śniadań, tylko przygotować sobie część posiłków e, na miejscu.
dziesięć lat minęło, więc rozumiem, że plany są zarysowane na kolejną dekadę.
Jak najbardziej. Bardzo byśmy tutaj chcieli kontynuować tą kwestię automatyzacji. Zbliża się dla nas bardzo ważna rzecz, czyli integracja z Googlem, które jest niezwykle jakby ważnym i silnym graczem i jakby liczymy na to, że przyniesie to naszym klientom bardzo dużo nowych rezerwacji.
A gościem dzisiaj była pani Marta Porzycka, marketing manager IdoBooking. Rozmawialiśmy o turystyce, a także o jubileuszu tejże szczecińskiej platformy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.